Czy długi się przedawniają? Tak, ale nie wszystkie i nie od razu. Artykuł sto osiemnasty Kodeksu Cywilnego wprost wskazuje nam, po jakim czasie wierzyciel traci prawo do dochodzenia swoich należności w sądzie. Oto kilka przykładów. Sześć lat jest to ogólny termin przedawnienia. Co to oznacza? Że jeżeli przepisy nie stanowią inaczej, przedawnienie wynosi sześć lat. Trzy lata dla roszczeń o świadczenia okresowe oraz dla roszczeń związanych z działalnością gospodarczą. Dwa lata dla roszczeń z tytułu umowy sprzedaży zawartej w związku z prowadzoną działalnością gospodarczą. I jeden rok dla mandatów związanych z jazdą bez biletu. Uwaga! Jeżeli wierzyciel podejmie działania przed sądem, bieg przedawnienia jest przerywany. Czy dług po przedawnieniu znika? Nie. Zmienia się wówczas w tak zwane zobowiązanie naturalne. Co to oznacza? Oznacza to, że wierzyciel traci prawo do dochodzenia swojego roszczenia przed sądem, ale nadal może spróbować swoje roszczenie odzyskać, chociażby poprzez windykację telefoniczną. Masz pytania? Zostaw komentarz lub napisz do nas.